Ej, no co, ej, co ty dealer, ej, no, gryfuje mi bazę. Ej, no podpaliłem się, no ej! Ej, no admin, no co jest, no gryfuje mi bazę.
Niedźwiedź, niedźwiedź, spokojnie, co jest, co jest, ej!
Ej, no zgryfował mi, patrz, no patrz, lawę mi tutaj wylał, patrz w bazie.
Czekaj, już tepa.
Jeszcze się palę.
Już patrzę, czekaj. What the...
Gaszę się.
Dealer? Co się dzieje? What the... Dealer, niestety, chyba straciłeś swoją szansę. Właśnie w tej chwili trafiasz tam, gdzie nikt nie chciał trafić. Całkowity zakaz grifu, niszczenia terenu, również poprzez rozlewanie lawy wokół bazy innej drużyny.
No siema dealer, co jest ziom?
Siema niedźwiedź, siema stary, w ogóle co u ciebie, jak spędzasz dzisiaj dzień?
No zajebiście. Ej, ej, co ty, ej, co ty, ej, no admin, ej, no admin, no, ej, no, a Katrio, no admin, no popatrz, co on mi zrobił.
O, szkoda, palisz się, jak mi, jak mi przykro, palisz się, brawo, brawo dla ciebie, brawo, brawo. Katrio admin na Minecraft Stars pilnuje świata. On wie, jak ktoś na haksach tutaj lata.
Zakaz używania technik prowadzących do zabicia gracza, podtapianie lawą i tym podobne, podczas gdy P V P jest wyłączone. Zakaz wykorzystywania błędów serwera. Takie błędy należy niezwłocznie zgłaszać do administratora.
Katrio, Katrio, zginąłem, Katrio, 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 oddaj itemy, Katrio, jest, Katrio, halo, Katrio.
Zakaz proszenia administratora o zwrot itemów w przypadku śmierci z własnej winy. Jeżeli taki zwrot jest uzasadniony, należy przedstawić dowody w postaci screenu lub nagrania.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo witam, to kolejny live, tak, live'ujemy z Minecraft Stars, idziemy dzisiaj do kopalni, musimy troszeczkę węgla wszystkiego nakopać, bo P T się opierdziela. Ej, dealer, co ty robisz? No, pójdź mnie do kopalni. Dealer, no ja chcę wejść do kopalni. No, no co jest? Ej, ej. No Katrio, no mi gryfuje, no. Nie mogę, on złośliwe zachowanie, no. Ja live'uję, a on mi tutaj przeszkadza. No ej, no.
Zakaz złośliwych zachowań wobec osoby, która obecnie prowadzi stream z serwera.
Dobra, niedźwiedź, dajesz na tego enta.
Dobra, czekaj.
O, dobra, dobra, okej, zabijamy go.
Dawaj, dawaj, tego enta zabiję, bo...
Dajesz siebie.
Co? What?
What the... Gdzie ty jesteś?
What? On mnie zabije!
Nie.
No, ty, no.
Spoko, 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 spoko. Dajesz, dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Nie, no przeżyję, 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 przeżyję. Przeżyję. Nie, co jest?
Nie! O, fuck, dobra, biorę, biorę twoje temy.
Zabił mnie. Ej, no ale...
Biorę twoje temy.
Ej, no dealer, dodaj mi moje itemy, bo zebrałeś je.
Eee, jakie temy? O, o czym, o, o czym ty, o czym ty mówisz?
No, no padłem przecież, no i itemy, no.
Masz na myśli to? To masz na myśli? E, te wszystkie te rzeczy.
Ej, no to są...
O, nie, nie, ja to miałem od początku, wiesz, niedźwiedź.
Ej. Nie no, Katrio, ej, on mi...
Wydaje się, wydaje ci się.
On może zabrać tylko jedną rzecz.
Nie, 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 wydaje, wy...
Ej, Katrio, no co jest grane, ej. No tak nie może być. Zabrał mi cały E Q. No nagrywamy razem. No, ej, Katrio.
Jeżeli grasz z kimś z przeciwnej drużyny i on umiera z jakiegoś powodu, masz prawo do zatrzymania tylko jednego staku z jego najlepszych itemów, na przykład stak żelaza. W przypadku diamentów można zatrzymać do trzech diaksów lub zatrzymać najlepszy miecz lub łuk lub jeden item z jego zbroi.
Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu. Jak ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka. Pamiętaj też o wbiciu na fanpage i subnięciu niedźwiedzia. E, poprosił mnie, żebym to powiedział, ale zróbcie to oczywiście. Mhm. Oczywiście kanały zarówno niedźwiedzia, jak i Katria. Admina Katria, przepraszam. Macie w opisie. Jeszcze raz wielkie dzięki za wszystko i cześć. Katrio admin na Minecraft Stars pilnuje świata. On wie, jak ktoś na haksach tutaj lata. Na Minecraft Stars Katrio pilnuje nas. On utrzymuje w porządku cały świat.